Żegnamy dzisiaj ten szrot, ten powóz, z którym muszę jeździć, który mi się nie podoba, ale postaram się jak najlepiej go odpicować, aby chociaż przyjemniej się z tym jeździło. Nie wiem, jakim to cudem zrobię, nie wiem, czy w ogóle to zrobię, jednakże zaupgrade'ujemy na początku koła oraz booster i zobaczymy, gdzie nas ta gra dzisiaj zawiezie. Okej, co to jest do cholery za level? Co to ma do jasnej cholery być? Rozumiem, że jeżeli będę jechał przez środek, to jest najlepsza jakby trasa z możliwych pod względem tego, jak żeby zdobyć jak najszybciej dystans. Right? No bo w teorii nie spadam w dół, więc potem nie muszę jechać jakby... Nie robię takiej L-ki, tylko robię całą linię prostą, tak? Czyli to jest jakby najlepszy do zdobycia dystans. Wszystko by się zgadzało w pra... w teorii. W praktyce nie wiem. A troszeczkę mnie boli sprawdzenie innych tras. Wiem, że jedną trasą jak polecę, to będę miał pieniądze. To jest e, taki e, jeden z widocznych plusów, które było można zauważyć. Ja pierdzie... Co to jest za level? Czemu tu wszystko polega na tym, że po prostu gdzieś spadasz, coś cię obija, coś się niszczy, gdzieś nie masz w ogóle normalnej trasy? What is going on? Jeszcze tutaj pieniądze są, których nie zdobędę. Bo nie mam takiego ciężaru na tym aucie. God damn. Okej, okay, silnik na maksa. To jest, to jest coś, co teraz potrzebujemy. Teraz tutaj przejeżdżasz, tak jest, uderzasz o wszelkie możliwe barykady, tak jest, przejeżdżasz, okej. Zrobiłem to, co zrobiłem poprzednio, czyli wydaje mi się, że dalej to jest najlepsza możliwa opcja, jeżeli chodzi o dystans, który chcemy pokonać, niekoniecznie o zarobki. I też niekoniecznie może być, jeżeli chodzi o wytrzymałość, nie mam zielonego pojęcia, ale tak chciała gra, żebym tym razem pojechał. Okej, teraz chcę pojechać tędy, dziękuję, proszę mnie wpuścić, dziękuję. Wow! Idealnie w skoku ten wybuch był e, zsynchronizowany, żeby dać tego takiego efektu jakiegoś filmowego. Teraz tu poleć troszeczkę, bo może mi się to opłaci, a nie, to jest ten sparek, który tak czy siak musimy przeżyć. Tym razem chociaż się nie poblokowałem jak w poprzedniej próbie, więc taki plus z tego wszystkiego. Jak w ogóle wygląda nasze paliwo? Dość słabo, więc tutaj sobie przybustujemy, żeby jak najwięcej osiągnąć na buście i dopiero teraz gdziekolwiek próbujemy podjechać, chociaż widzę, że już mi miga światełko, więc za daleko to to nie będzie, pewnie żadnego hajsu już na drodze nie znajdziemy. Więc tylko takie jeszcze dociągnięcie jak najdalsze dys-, jak najdalszego dystansu, żeby cokolwiek tam było na naszym koncie. Ok, potrzebujemy teraz zdecydowanie lepszego boostera. To jest coś, czego jeszcze zbytnio nie upgrade'owaliśmy w tym podejściu, więc trzeba to zrobić, żeby oczywiście sobie ułatwić tą całą robotę z tym przejeżdżaniem. Tutaj próbujemy przejeżdżać na pełnej prędkości, chociaż widać, że się teraz zaciąłem.
Widać było teraz, że się zaciąłem, teraz tutaj podjazd na... Okej, pojadę sobie dołem, bo tak gra ode mnie tym razem chciała, może dołem jest nawet lepiej. Nie wydaje mi się, ale niech będzie. Że coś się tam niby różniło. Nie, na pewno jest gorzej, bo przejeżdżam przez jakieś tereny, których jeszcze nie dotykałem. A, i nie wiem co, gdzie, jak, kiedy wyskoczyć i tak dalej. Więc jednak wolę jeździć cały czas tą samą trasą, wiedzieć co mniej więcej na drodze napotka, niż cały czas coś innego przeżywać. Okej, teraz to będzie spadek w dół. Jeszcze to możemy rozluźnić, nie musimy jakoś się śpieszyć. Spadamy jak jakaś dzida, która wszystko przebija na swojej trasie, chociaż moje auto... Ajajaj. Jak to booster loss? Przecież widzę, że go mam. Okej, już go nie mam. No to teraz nie oczekuję, że daleko dojedziemy. Jestem ciekaw szczególnie, na przykład jak jestem taką małą częścią, czy szybciej leci mi paliwo, albo czy wolniej mi leci paliwo, czy cokolwiek to ma jakiś wpływ, oprócz tego, że po prostu jestem e, no niestety na dwóch kołach i na pewno jestem ale lżejszy, ale jak to się przekłada potem na całą e, całe statystyki, nie mam pojęcia. Mogłem teraz, chciałem zobaczyć te ulepszone koła, czy jeżeli je tutaj ulepszę, to czy będę miał tutaj łatwiejszy przejazd, jednakże e, może... Może łatwiej, bo mniej zdecydowanie spróbowałem sterować e, tym podjazdem i tak dalej, więc ma to jakiś wpływ. O, no i teraz znowu, okej, tym razem się udało wjechać w górę. Chciałem powiedzieć, znowu będę musiał jechać dołem, czyli trasą, której, której nie chciałem zwiedzać. Na szczęście mi się udało to odratować. Jesteśmy w domu. Mam nadzieję, że tym razem chociaż boostera nie stracimy, jak w poprzednim podjeździe, bo dużo boosta sobie tam dostawiłem, po czym nagle bęc. Nie miałem jak go użyć. Pomimo tego, że było widać, że go jeszcze mam. Ta gra powiedziała, że straciłem booster w momencie, kiedy jeszcze on istniał, więc no, e, smutna buzia, smutna żaba i w ogóle. A tutaj się niech wszystko niszczy, przejeżdża. O, awesome gdzieś stage one, to nieźle, nie wiem co tu mogłem zrobić, takiego awesome. Ale niech będzie, niech, skoro gra tak mówi, że było awesome, to niech będzie, że było awesome. Teraz tutaj boost. Holy shit, myślałem, że gdzieś za mocno przydzwoni, zaraz się rozwali mi całe auto. A i tutaj poleć. Ajajajaj, jakbym się do tego dostał? Okej. Wydaje mi się, że tutaj może coś być jeszcze ciekawe. Pieniądze były, widziałem. Widziałem pieniądze, auto boost i out of fuel za, chciałem powiedzieć, sekundę. Ale tak mniej więcej sześćdziesiąt procent zostało przez nas pokonane, może pięćdziesiąt pięć procent, ale na pewno robimy progres. To jest najważniejsze, żeby cały czas lecieć do przodu, starać się, jak to kiedyś mówił e, piękny kabaret. Jeszcze kabarety nie były aż tak jakoś powiedzmy, wyzywane. Teraz szczerze mówiąc, odkąd stały się tak bardzo popularne stand-upy, czyli w sumie ostatnie parę lat już, nie jest tak, że ja teraz to odkrywam i wam dopiero mówię, ale e, zdecydowanie teraz są popularniejsze niż te, na przykład, nie wiem, pięć sześć lat temu. Tak mi się wydaje, że nie jest taka, taki okres czasowy można powiedzieć jako dobry przykład. Przynajmniej ja nie słyszałem pięć sześć lat temu o czymś takim jak stand-up w Polsce. E, za granicą też nie. Ale biorąc na to, że się tym nie interesowałem. W każdym razie, a, no zdecydowanie teraz się o wiele bardziej wyzywa kabarety i uważa, że to jest e, to jest humor dla Januszy i Halin. Często słyszę takie e, porównania. Ale kiedyś. Nie wiem, czy to jest po prostu kwestia wieku i po prostu, że kabarety były aż tak proste, albo może inaczej, dla prostych ludzi, że po prostu to mogło bawić w przeszłości, a z wiekiem się od tego odchodzi i potem na starość, powiedzmy, bawią nas jeszcze głupsze rzeczy, albo po prostu dlatego, że technologia kiedyś nie była tak popularna i może nie mogli tak często. Nie mam pojęcia, czemu tak było. W każdym razie czuję się, że teraz kabarety zdecydowanie straciły a, w oczach ludzi, szczególnie tej młodszej widowni. Chociaż z doświadczenia wiem, że a, moja mama na przykład nigdy nie lubiła kabaretów, albo przynajmniej takie mam wspomnienia, że zawsze narzekała na kabarety, nawet jeżeli a, oglądaliśmy telewizję, gdzieś były kabarety, to ona no jakoś nie była, o zostaw, kabaret leci i pooglądajmy, pośmiejmy się, tylko bardziej takie na zasadzie, Boże, znowu kabaret, coś w tym stylu. Szczególnie w okresie letnim jest strasznie dużo tych kabaretów, przecież wszelkie e, miasteczka nadmorskie mają te swoje nagrania. Praktycznie w każdym miasteczku, w którym byłem nadmorskim, w ciągu, w sumie nie mogę powiedzieć w ciągu ostatnich iluś lat, bo ja nie wierzę, nie wyjechałem na wakacje od pięciu lat. Takie prawdziwe wakacje. Nie wyjechałem od pięciu lat. Dwa lata temu powiedzmy byłem w Poznaniu, ale to też nie można było nazwać koniecznie wakacjami, bo na wakacje trzeba wyjechać, to znaczy tak czuję, że na wakacje trzeba wyjechać, jeżeli się z kimś jedzie, to do miejsca, gdzie on też powiedzmy nie był, albo nie, że on normalnie mieszka, więc powiedzmy byłem tydzień w Poznaniu, ale to nie można było nazwać wakacjami. A tak, ostatni taki mój wyjazd, który był serio wakacyjny, tylko był on zaledwie na... Ile ja wtedy tam byłem? Chyba dwa dni. To było cztery lata temu do Wrocławia na meetup.
Kurna. Dawno nie jechałem, ale mówię, no wcześniej to w każdym miasteczku, w którym byłem, to zawsze były kabarety. Czy to małe miasteczko, czy to jakieś większe miasteczko, no wszędzie. I to najlepsze to, że to zawsze były te same kabarety. Tylko nie wiem, czego to była kwestia, że co, że oni tak po prostu mieli... Nie wiem. Nie wiem. Tak nie było tak, że były na przykład jakieś trzy różne kabarety. Znaczy tfu, nie było tak, że było trzydzieści różnych kabaretów, tylko w każdym miasteczku trzy te same. Zawsze pamiętam tylko, że Ani Mru Mru było, powiedzmy, i tam... Nie wiem co, nie wiem co jeszcze były te kabarety, ale zawsze Ani Mru Mru pamiętam, że było w każdym miasteczku po prostu. Teraz pewnie jak się jedzie gdzieś do jakichś miasteczek, to więcej stand-uperów jest, tak mam dziwne przeczucie. W sumie nie narzekam. Osobiście, jeżeli miałbym wybrać, czy pójść na stand-up, czy pójść na kabaret, pójdę na stand-up. Bardziej mnie bawi ten dowcip, nie jest taki hmm, sztuczny. Też nie jest tak bardzo family friendly. Pomimo tego, że sam tworzę content family friendly, no to jednak nie oszukujmy się, ja nie mam nic do tam contentu nie family friendly, więc jeżeli mam wybrać, to wolę ten nie family friendly sobie poglądać. Tylko na pewno nie siedziałbym gdzieś z przodu. Oglądałem już dziesiątki e, stand-upów i bałbym się, że akurat bym trafił na taki dzień, w którym dany stand-uper by chciał się strasznie do mnie dopierdzielić. Znaczy ogólnie do widowni z przodu, tak? Więc ja bym sobie za coś takiego podziękował, bo ja bym nie potrafił tego skonfrontować e, i byłoby mi głupio, ja jestem wstydliwą osobą i tak dalej, więc no podziękuję za takie naśmiewanie się z biednego Jakubka. <laughs> Okej, potrzebuję więcej paliwa, ponieważ widać, że nie dojeżdżamy, oraz potrzebuję większy speed. A, wydawało mi się, że mogę to kupić, więc kupię lepszy booster w takim razie. Bo tam w tych tunelach chomikowych to było dość ciekawie. Znaczy fajny taki właśnie luźny terenik, gdzie praktycznie cały czas można było jechać na e, pełnej prędkości. Więc jeżeli transmission sobie ulepszymy, Jezu, mi chce kichnąć. Jeżeli transmission sobie ulepszymy na maksa, czyli będę mógł robić ten maksymalny speed w naszym aucie i potem jeszcze ten booster będziemy mieli, jeżeli go nie wykorzystam do tego momentu, no to można tam naprawdę wykręcić dystans taki insane. Znaczy się dystans insane, no dystans mamy ograniczony, ale speed na pewno będziemy mogli robić tam gigantyczny, który będzie powodował, o Jezus, Maria mi podbijało, który będzie powodował, że naprawdę szybko przejedziemy przez te e, przez te chomicze tunele.
Dawaj tutaj. Teraz tej, tego hajsu tutaj nie mogę zdobyć, bo cały zjeżdżam po tej rampie. Nieważne, czy to byłem na początku gry, czy teraz. Może inaczej, na początku tego levelu, czy teraz. Zaraz przez niego przejeżdżam. Przejeżdżam, znaczy się, um, nie rozwalam go. Wjeżdżam po tej rampie. Kurna, się boję, że stracę ten booster, a ja chcę go właśnie przetrzymać do tych tuneli. Bo on tam ma być dopiero wykorzystany. Troszeczkę się tutaj boostuję oczywiście, żeby ten, tą prędkość zdobyć, ale... Kiedy zaczynają się te tunele w ogóle? Jakoś zaraz, prawda? O, jest. To jest chyba ten początek tuneli, tak jest. No, chcę pojechać dołem, bo chcę, chcę, chcę te pieniądze tutaj zdobyć. Tutaj ten booster użyłem maksymalnie jak mogłem. Dlatego, że im jadę bardziej w dół, tym będzie gorzej, więc... Unfortunate pretty. I moje paliwo też się kończy ogólnie, więc... Nawet nie, nie wydaje mi się, żebym był w stanie poprawić mój dystans. Chociaż poprawiłem. Minimalnie, bo minimalnie, ale poprawiliśmy nasz dystans. Może to jeszcze coś przejdziemy? Dawaj, ciągnij, ciągnij! Ciągniesz, mali! Wow, ta, najmniejsze beczki możliwe chyba mnie rozwaliły. Więc teraz tutaj silnik, nawet dwa razy, więc mamy go na maxed out. Możemy zrobić sobie jeszcze tutaj booster. I zobaczymy, czy to wystarczy. Czy to wystarczy. Dawaj, rozpędzaj się, nic nie kontrolowałem. Teraz dosłownie już trzymałem tylko i wyłącznie W. Jeszcze w poprzedniej próbie próbowałem to kontrolować. Tutaj W do pełnej i jedziemy do końca. U mnie strasznie mnie to bawi, że ja trzymam myszkę cała z tej gierce. Nie potrzebuję tej myszki. Ja, ja, ona nie kontroluje w żaden sposób mojej gierki, ale jednak tak się skupiłem na tym, żeby trzymać tą myszkę, że jakby ona coś mi po pozwala lepiej kontrolować to auto. Nie wiem czemu. Nie wiem naprawdę czemu tak jest, ale tak jest. Come on. Okej. Jedziesz, to, to jest ta próba, to jest ta próba, to jest to podejście. Zaufajcie mi, patrzę więcej czasowo na odcinek, to jest ta próba. Chyba że się nagle rozwalę z jakiegoś powodu, bo widzę, że to auto dostało naprawdę solidne bęcki w tym podejściu. No ale tutaj się rozpędź. No, niedobrze mi wyszło to, niedobrze mi wyszło to rozpędzenie, bo przywaliłem tam o dach. Więc oczywiście sobie rozwalnąłem w odkryty teren. Oj, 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 pierwszy raz nie wleciałem tam ten tunel, czy to będzie miało jakieś większe znaczenie? Nie. W sumie nie. Nawet praktycznie tego nie można, nie, nie było odczute, że ja nie trafiłem ten tunel, bo przejechałem praktycznie od razu tą samą trasą. To jeszcze nie są chomiczki. Uuu, jakbym tam przydzwonił, to pewnie bym się rozwalił ten dach. Dawaj, dawaj. Ajajaj, dobra, nie rozwaliłem się, teraz tutaj w górę. Wydaje mi się, że jeżeli będę jechał tą e, trasą rampową, ajajaj. Trasa rampowa wydaje mi się, że ma jakby najlepszy potencjał na najmniej kolizji. Więc tę rampę próbuję ogarnąć, chociaż to tam wie. Nie mam nic tego potwierdzonego. Tutaj, o widzicie, tam na przykład jeżeli bym był niżej, to musiałbym pod to wjechać. Więc to już byłoby odczuwalne. To już byłaby odczuwalna różnica.
Dobra, boost. Boost, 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 boost. Booster stracony, ale my dojeżdżamy. Powiedziałem, że to będzie ta próba, ponieważ zobaczyłem czas i nasze auto... Myślałem, że już nie pojawi się nic gorszego od lodziary. W sensie, może i nawet lepiej wygląda kolorystycznie, ale... To jest lodziara V dwa. To będzie lodziara V dwa, nie możemy się oszukiwać, to będzie lodziara V dwa. Ogólnie nie mówcie mi, że ja... Przecież raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ósme auto, czyli osiem, dziewięć, dziesięć. Trzy auta nam zostały. Czy to dojedzie w ten... Słuchajcie, to jest jakby tutaj kropka. To jest ósme, dziewiąte, dziesiąte, czyli to jest między taki dystans. Okej, to jest idealnie, żeby tam dojechać. W każdym razie to było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Będziemy bawić się w kolejnym nowym autem. Mam nadzieję, że będzie ono lepiej działało niż wyglądało. Ale wiadomo. Chociaż jeden plus jest. Jest duże auto, czyli wydaje mi się, że będzie mniej takich właśnie tuneli ciasnych, żeby w nie wjechać, ponieważ jest większe, więc trudniej tu będzie trafić, więc gra by pewnie uznała, wiecie o co chodzi. Łapki w górę, komentarze, subskrypcja i wsparcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko, peace.
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.